Tak mnie tata nauczył.
No dobra, to jak jesteś, <laughs> jak jesteś przygotowany już, Tomasz, to wszyscy czekają tylko na, kurde, za jak zapuścisz beat.
Dobra. Lecimy. Tomasz z Olsztyna, Tomasz z Olsztyna, o lachonach, lachociągach. To ja, Tomasz, rapuję tu, o lachonach i o nimfach też tu. Chciałbym o Paulince także też usłyszeć tu, bo ona sika na wycieraczki tu i tu i tu i tu. Teraz ja tu zarapuję jak T D. Porywam dziewczyny na nocną imprezkę. Chodźcie tutaj do mnie, lachoniki małe. W mojej klasie była taka dupera, że aż chwytałbym po dziarę, ale bym był chciał wymiatać na tańcach tak, na dyskotece w gimnazjum. Tańczę breakdance'a tak. Tutaj teraz Tomasz rapuje jak mistrz. Dawaj dzwona mocarz. Zarzucamy i lecimy tu iż. Teraz tańczę jak walony niedźwiedź tutaj, teraz robię tu, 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 a takie lachony bym wyrywał na tańcach, żeby łapać w dupę. I tu, teraz tu, tu, Tomasz z Olsztyna śpiewa tu. O lachonach i ładnych dziewczynkach jak Paulinka. Tomasz z Olsztyna śpiewa tu. I teraz kończę tą piękną piosenkę tymi słowami, że ładne dziewczyny nie tylko są w naszych klasach, ale i w waszych, tylko musicie je znaleźć w swoim sercu. A najlepiej w telefonie. Teraz wszyscy bierzecie telefony i do nich dzwonicie, kiedy ja będę śpiewał tą muzykę. Piosenkę znaczy się, sorry ziomeczki. Dziewczyny są i tu, teraz rapujemy tu, wy dzwonicie do nich, a ja rucham je tu. Teraz dawajcie, bo ja stulejkę pękam. Ojeju, pękła, krew wytrysk, wytryskła na jej pęka, kurwa, nie grać!
<laughs> Tomasz, czekaj, muszę, muszę to przerwać, wiesz, bo chyba, kurde, się zapędziłeś za bardzo w rapie.
O, no właśnie skończyłem, właśnie już skończyłem. Nie no, bo już stulejka poszła. Za bardzo się podnieciłem. Mogłeś powiedzieć, żebym przestał trzydzieści sekund temu, to...
Kurde, Tomasz. Nie wiedziałem, że to się tak porobi wszystko.
No, tak już raperzy mają.
Wiesz?
Pierwsze pięć minut jest dobre.
Mówisz. Najpierw śpiewałeś z serca, tak mi się wydaje, wiesz?
Później...
A później z kija zapuściłeś rap.
No... No wiesz co, no. Tak już wszyscy mają, że pierwsze piosenki są dobre. Tak jak Popuś. A później wiecie, no. Na początek o prawdziwych damach, później o y, klubie JoJo. You know what I mean.
Tak jest.
No dobra, Tomasz, dobra, Tomasz, to co, zabieramy się za telefony, nie?
Wszyscy raperzy tak mają.
Bo to już czas.
Jasne, że tak.
Okej.
Tak.